Hej, dziewczyno, zanim mnie skreślisz, skreślisz na zawsze. Jestem, by być koło ciebie, a nie wiem, czy tak chcesz.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na serwerze Skyblock Hard. Słuchajcie, IP macie oczywiście w rogu, jeżeli byście chcieli pograć, zapraszam do dołączenia, ponieważ zostało naprawdę dodanych dużo rzeczy, które na pewno wam się spodobają. Także słuchajcie, przy piętym komentarzu macie oczywiście osoby, które wygrały losowanie pod poprzednim odcinkiem, a pod tym odcinkiem, jeżeli chcecie cokolwiek wygrać, musicie zostawić łapkę, subskrybować kanał z dzwonem i oczywiście zostawić wasz nick, na którym ma być wylosowana nagroda. Teraz już nie przedłużam, zapraszam was wszystkich do oglądania. Słuchajcie, na Discordzie możecie jeszcze zobaczyć, został tam ogłoszony konkurs, event jaskiniowy, więc możecie sobie przeczytać co jak do czego, bo myślę, że warto. Zapraszam was do oglądania. W pierwszej kolejności, moi kochani widzowie, muszę się pochwalić, że już zrobiliśmy tutaj całą platformę właśnie ze Stone'a, więc jest już ładniutko, coraz lepiej, coraz lepiej. Dla tych, co nie widzieli, tak na razie prezentuje się środek. Myślę, że wygląda on coraz, coraz fajniej. Pokażę wam z tej strony, ponieważ tutaj akurat świeci w tym momencie słońce. Myślę, że wygląda to coraz lepiej. Została tutaj przeniesiona farma właśnie drewna, więc tutaj w tym miejscu sobie skupuję drewno, ale w tym momencie też, jak widzieliście wczoraj na live, albo też nie, najprawdopodobniej dzisiaj bądź jutro odbędzie się kolejny stream, więc zapraszam was już teraz. Tutaj właśnie sobie różne drewno kopię, sadzę i właśnie zbieram na questa, jakim jest stolarz, ponieważ jest on bardzo opłacalny. Trzeba tylko 64 każdego rodzaju drewna i dostaje się aż tyle rzeczy, które macie tutaj. 2 żelaza, 3 skóry i 200 dolców. Jest to mega duża nagroda i można ten challenge, to zadanko wykonać aż 30 razy. Właśnie zostało to zmienione, więc zapraszam was do robienia tych zadań, bo naprawdę są opłacalne. I oprócz tego jeszcze zmieniliśmy, tutaj wam pokażę. Górnika można wykonywać 50 razy, więc też jest bardzo opłacalny, bo żelazo jest bardzo, bardzo, bardzo cenne i naprawdę potrzebne, bo wiadomo, że na przykład, dajmy na to, ja wam jeszcze przy okazji pokażę, udało się zdobyć właśnie na streamie tutaj kilof 533, w sensie już zenchantować, połączyć i tak dalej, więc wiadomo, że taka naprawa, no to potrzebne jest tutaj żelazo do tego. No i dalej, co tu pokazać? Co tu mogę wam pokazać? Jak widzicie, tutaj zaczęła powstawać budowla z generatorem, w sensie z farmą kakao, jednakże ona będzie cała niszczona, jak już zapewne część z was wie, ze względu na to, że powinnam ją budować od zerowego poziomu. I tak też właśnie pocznę, więc poza oczywiście odcinkiem to wszystko będzie zniszczone i będziemy zjeżdżać poziom niżej, ponieważ jesteśmy teraz na 75, a żeby zaoszczędzić miejsce i żeby to jeszcze większe było, to wiadomo, że będzie fajnie, jeżeli to będzie pod spodem, a nie tutaj na tym ładnym terenie, który ma tutaj być wokół. No i co tutaj dalej wam pokazać? Muszę wam jeszcze się pochwalić, iż mamy tutaj siekierkę, nie wiem, czy też wiecie, ale mam też siekierkę 4-3, oprócz tego wykopałam diaksy z rud, które tutaj miałam i mamy 8 diamentów. Tutaj zbieram żelazo na kowadło, które mi będzie mega potrzebne, no ale to później, później. 3 lapisu zostały, więc to takie z takich grubszych rzeczy. Jak widzicie, na koncie mam 5,37, czyli dokładnie 5370 dolarów, więc myślę, że jest to no sporo. Muszę wam jeszcze powiedzieć, że dodaliśmy ukośnik sklep i tutaj mamy sklep za monety czasu. Dla niektórych może się wydawać, że będzie to jakoś mega ułatwienie, ale nie będzie tak, ponieważ macie jedną monetę za godzinę czasu, a za to będziecie mogli kupować, na razie nic nie możecie kupić, Na pewno będziecie mogli tutaj odblokować czat, będziecie mogli kupić różne wejściówki, na przykład do Netheru i właśnie to dzięki temu Nether będzie cięższy i nie będzie tak, że każdy sobie będzie siedział w Netherze ile chce, tylko po prostu będzie wejściówka na przykład na określony czas, dajmy na to ileś tam monet za godzinę spędzone w Netherze, tak? Taki jest plan, żeby coś takiego dodać. Postanowiłam, że w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie troszeczkę porządek w skrzyniach, bo niestety, ale no jest syf. Oprócz tych dwóch skrzynek reszta jest po prostu dramatycznie, wszędzie wszystko leży, więc w pierwszej kolejności będzie trzeba zrobić, myślę, że tak z, no, kilkanaście skrzynek, żeby móc później te wszystkie przedmioty ładnie wiecie, porozdzielać. Mamy przygotowane skrzynki, słuchajcie, stwierdziłam, że w tym miejscu gdzieś rozlokujemy na razie po prostu te skrzynki, zanim uzbieram tyle dirta, żeby tutaj ładnie zrobić właśnie te jakby spady i tutaj będą fajnie roślinki sobie rosły, ale na razie niestety mnie na to nie stać. Wszystko będziemy mieć w jednym miejscu i dzięki temu po prostu będzie, nie będę latać, wiecie, tutaj, tam, siam i owam, tylko wszystko będzie tutaj. Przeniesiemy te szokobinsy ze względu na to, że muszę jeszcze oczywiście zasadzić te szokobinsy, to ich na razie nie sprzedaję. Więc przeniesiemy sobie te szokobinsy, one będą tutaj najbardziej z brzegu, żeby po prostu szybki był do nich dostęp. Dobra, tutaj zrobimy jeszcze resztę, co tutaj została, też od razu sobie wezmę i przeniosę je właśnie w tamto miejsce, żeby po prostu był porządek. Tą skrzynię dzięki temu można już zniszczyć, nie będzie ona tutaj nam potrzebna. Więc jak widzicie, myślę, że będzie to spoko. Spoko będzie, bo będę właśnie, nie będę latać, kurczę, po całej wyspie, żeby coś tam zrobić. Dobra, zbierzemy sobie jeszcze tą trzcinę tutaj. Cik, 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 cik. I na samym dole możemy dawać, na przykład dajmy na to drop z mobów. Myślę, że to też będzie potrzebne. I zrobimy tabliczki sobie, żeby wszystko podpisać. Wszystko będzie ładnie podpisane, więc zrobimy sobie tabliczki. Więc zróbmy tutaj, albo może zróbmy same o takie coś. Czekajcie, może jakimś innym kolorkiem, może na przykład takim, kakałko. I na samym dole też zrobimy taki paseczek na przykład z tego. O, pięknie, pięknie to wygląda. Tutaj na dole sobie podpiszemy od razu, że to jest trzcina. Tyszycina. Ej, fajnie to wygląda, kurczę, fajnie, fajnie to w sumie wygląda. Bo mega, mega jakby ten kolor dzięki temu, że tak słońce pada w tym miejscu, to właśnie fajnie ten kolor jest widoczny. Na samym dole damy tutaj drop z mobów. I damy też tym samym kolorem drop z mobów. Okej, zróbmy sobie tutaj na dole jeszcze kreskę i pięknie, ładnie to teraz się prezentuje, więc przenieśmy sobie jeszcze od razu te kości, które tutaj pozostały. Rozwalę sobie tą skrzynię i to, uwaga, dobra, udało mi się to wszystko złapać, więc przeniesiemy kości i zaraz przeniesiemy jeszcze resztę rzeczy, których na pewno jest mnóstwo w skrzynkach porozwalanych po całej wyspie, także co tu jeszcze jest z mobów? Co tu jeszcze jest z mobów? Tu jest, mamy z mobów, tu mamy strzały z mobów. Zobaczmy tu jeszcze z tyłu. To.
Czy... Dobra, w sumie mięso też będziemy tutaj do tego zaliczyć. Blaze rody też możemy. To też weźmiemy. To, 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 to. Co tu jeszcze? Chyba wszystko. Chyba wszystko na ten moment. Z tej skrzynki akurat. Weźmiemy jeszcze, zobaczymy do tych skrzynek, zajrzymy, bo tutaj też może być syf. Jak widzicie, tutaj mamy kolejne strzały, kolejne kości, więc sobie to też wezmę od razu. Tu mamy kolejną rzecz, tu mam mączkę kostną, cobblestone. Później w skrzyni niżej damy stone'a zwykłego. Wszystko co wow, jak to fajnie się świeci. Tutaj damy wszystko, co związane ze stone'em zwykłym, więc tutaj napiszę stone, czyli po prostu jakieś wszystkie i przerobione i tak dalej, wiecie, o co chodzi, wszystko ze stone'em. Tutaj jeszcze niżej może na przykład damy nie drewno, nie drewno, bo drewno trzeba jeszcze osobno. Tutaj możemy dać na przykład zbroję, więc dajmy na przykład napisem różowym albo czerwonym zbroję i narzędzia. Piękny porządek będzie, bardzo mi się to podoba, bardzo mi się to podoba. Dobra, właśnie dostałam od kogoś suba, nie wiem, czy to widać na ekranie, ale właśnie usłyszałam, że dostałam subskrypcję od kogoś. Tutaj weźmiemy te jabłka, więc to jest nieważne, dziękuję komuś za suba, kto mi właśnie dał. Tu będą też tak, będzie lód, na przykład wiadro, tutaj jakieś coś takiego, piecyki, można dać do innych. Surowce będą osobno jeszcze, drewniane rzeczy też będą osobno. Więc tak, micelium też można do tego zaliczyć, więc to tutaj, aha, trzeba wziąć jeszcze te rzeczy do farmy, więc to, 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 to. Tutaj nasionka różne, tu związane to nie, to nie, tutaj kaktusy w sumie też można, trzcinę wsadzimy w tym miejscu, inne, czyli wiaderka, wiaderka, lód, tutaj mamy to, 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 jakieś potki, jajeczko, tutaj związane z rolnictwem, nie z rolnictwem, tylko z drzewami, to będzie osobno. Oczywiście bloki budulec, czyli możemy tutaj dać na przykład bloki, na przykład, dobra, w sumie dajmy tutaj po prostu napis bloki. Myślę, że git. Dobra, tutaj damy takie jakby inne, no, rzeczy budulcowe, które mi będą potrzebne. Ale zrobimy jeszcze jedne, na koniec jeszcze jedne te trzeba zrobić, czekajcie, trzeba zrobić jeszcze na koniec tabliczki, żeby po prostu tutaj podpisać pozostałą ilość skrzynek. Dobra, weźmy sobie, zbierzmy od razu te rzeczy, tutaj wykombinujemy zaraz dla nich miejsce, to można też do innych dać. Weźmiemy sobie, zbierzemy te skrzynki, jak widzicie, tutaj już nie będę musiała w to miejsce latać. Tych skrzynek też nie będzie, ale to jest na czas zrobienia tych zadań ze stolarzem, więc to na razie tam jest. Dobra, dajemy tutaj budulcowe rzeczy, wszystkie cyk, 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 cyk. Bloki, budulce i tak dalej. Tu mamy drewniane rzeczy. Chciałabym tu chyba jednak jeszcze tabliczkę poprawić, bo ona jednak jest brzydko zrobiona. Także zrobimy tak. Drewniane rzeczy. Ok? I sobie tutaj oczywiście zrobimy pyk. Oks, gites. Gites, majonez, tu możemy odłożyć jeszcze skrzynki, drewno na razie nie. Tu jeszcze do innych możemy dać jakieś, nie wiem, kawałek dywanu, papier, jajka. Tu mamy farmę, więc w sumie damy magma cube, bo to jest też z farm. I teraz jeszcze węgiel trzeba by było gdzieś wsadzić, ale zobaczymy, czy tylko węgiel został do do rozłożenia, więc weźmy sobie to, zbierzmy jeszcze od razu. Ta skrzynka ma drewno, więc te drewniane rzeczy na razie zostawimy, nie będziemy tego przenosić, ponieważ na drewno zrobimy miejsce gdzieś totalnie indziej. Zróbmy jeszcze na koniec... A, tabliczki mam, dobra, tabliczki mam, więc tutaj trzeba podpisać, może na przykład podpiszmy tutaj tą skrzynkę właśnie, że węgiel tu będzie. Węgiel, węgiel, kurczę, węgiel, dobra. Mamy tą skrzynkę podpisaną, tutaj będziemy sobie węgiel chować. Te skrzynki odłożymy, bo one są mi niepotrzebne, to też mi jest już niepotrzebne. A tu będzie taki na szybko, taka na szybko skrzynka i wiecie o co cho. Więc no chyba mamy porządek zrobiony. Tutaj jeszcze węgiel mamy, dużo tego węgla, kurde. Dobra, i na koniec może jeszcze rozłożymy, słuchajcie, rozłożymy sobie na koniec kakałko. Myślę, że będzie to dobry pomysł, bo trzeba, ja muszę wam przy okazji pokażę jeszcze, jak to wygląda, jak to funkcjonuje, bo może nie każdy mnie zrozumiał w tamtym odcinku, więc ja wam zaprezentuję, jak wygląda właśnie jeszcze ta farma. To się prezentuje w ten sposób, że tutaj wszystko wodą spływa do tego hoppera, udało mi się właśnie jeden hopper zrobić. I tutaj jak z tej strony właśnie skopię, to tu spływa do tego hoppera. Tutaj niestety jeszcze nie mam drugiego hoppera, ale tak samo jest z drugiej strony. I wszystko wtrafia sobie tutaj ładnie do skrzyneczki, więc tak to mniej więcej wygląda, ale zaprezentuję wam, w jaki sposób ja sobie właśnie to zbieram, w jaki sposób to sadzę. Także każdy tutaj jakby ma, wiecie, tak jakby taki stopień do rozłożenia sobie tego kakałka, ono sobie tutaj będzie potem spokojnie rosło. Dobra, i teraz słuchajcie, mamy tutaj taką możliwość przejścia wokół, żeby tam się nie cofać i sobie tutaj teraz sadzimy z tej strony. Okej, jak widzicie, jak już zrobiliśmy z dwóch stron, mamy schody wyżej i znowu możemy sobie tutaj przejść i znowu na tej wysokości sadzić. I tak właśnie wygląda tutaj obsadzenie tej całej farmy.
Hej, dziewczyno, zanim mnie skreślisz, skreślisz na zawsze. Jestem, by być koło ciebie, a nie wiem, czy tak chcesz. To wszystko musi mieć sens, by mnie przy tobie trzymało. Co nie jest okej, ty powiesz mi, rozwiążemy, nic się nie stało. Nic się nie stało, kocham cię nie tylko za twoje cechy. Czasem jestem głupi, sorka, każdy robi błędy, ja trochę więcej, okej. Ja proszę cię o chwilę przerwy, trochę częściej, okej. Trochę mniej cię w moim życiu, dzisiaj możemy to zmienić, może. Hej, to norma, że się nie domyślam kotek, co znowu zrobiłem. Wyrzucę ten worek, spalę tym głosem, którego słuchasz, by wydłużyć chwilę. Raz już o tym mówiłem, jesteś jak o kimś takim nie śniłem. Lubię twój dotyk, częściej twój dotyk, tylko ty znasz prawdziwego jakim je. Nie obchodzą na fejsie fotki, śmiejemy się, bo nas znów jakieś plotki. Na damie mówiłem, gdy
Dobra, i jak widzicie, słuchajcie, udało mi się tutaj właśnie zasadzić całe to kakao i teraz w momencie, kiedy już jesteśmy tutaj na samej górze, ja sobie właśnie to robię w ten sposób. Krzysiek mi tutaj podsunął pomysł, że właśnie chodzę na górze i powoli wylewam tutaj wodę, tak delikatnie, wiecie, wylewam, puszczam, wylewam, puszczam i ona spływa i rozwala całą po prostu farmę, więc tak to właśnie wygląda teraz zbiór tego wszystkiego. Zeskoczmy sobie tutaj, mam nadzieję, dobra, nie padłam, więc chyba to by było na tyle w tym odcinku, słuchajcie, jeżeli wam się spodobało, to wiecie co robić, mam nadzieję, że aktywność będzie podobna, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku, siema!